Gramy, widzowie, w, w jakąś mapkę Nuno. Zobaczymy, czy on stworzył jakąś trudną, czy łatwą. I co tu nagrał? Zrobił, znaczy. Co to jest? Co to? Ty nie wiem, co to jest nawet. Jeszcze tego nie grałem. Ale wygląda na takie... No średnio. No. Łatwe to trochę. Lecimy. Puu. Siu. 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 O kurde. No krz. Tak, dobra. A to po co? A to po co jest? A to po co? O. Byłem na tym. Dobra, spadam na dół. Aha. O kurde, o kurde. Co to? Dobra, nie? Jak ja mam tu... O, dobra. Jeszcze... Siu, pa, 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 pa. Ła. Ej, to tu łatwo, widzowie. Przeszliśmy. Przeszliśmy. Puu. I... Siup, siup. Kurde, nie dało się na tym. Dobra. Pa, pa, widzowie.